Cześć! Dzisiaj zrobimy przepyszną sałatkę z makaronem ryżowym i szynką. Zapraszam. Jeden ogórek szklarniowy lub trzy gruntowe kroję w kostkę. trzysta gramów szynki konserwowej również kroję w kostkę. Siekam garść szczypiorku. Do miski daję wszystkie składniki. dwieście pięćdziesiąt gramów ugotowanego makaronu ryżowego, szynkę, jedną puszkę kukurydzy konserwowej, następnie ogórek i szczypiorek, dodaję trzy łyżki jogurtu naturalnego, trzy łyżki majonezu, do smaku doprawiam pieprzem, solą oraz łyżeczką czosnku granulowanego. Całość dokładnie mieszam. Po wierzchu posypuję szczypiorkiem i nasza przepyszna sałatka jest gotowa. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.